No cześć kochani, tam jest za mną stadion miejski na Słonecznej. To tu gra nasza Jagiellonia Białystok. A ja właśnie idę se na autobus linii dwadzieścia trzy koło wojska. To jest druga jednostka wojskowa blisko Kleosina. Kleosin to taka miejscowość bardzo fajna. No, a ja dziś kupiłem właśnie chipsy, wypaczki kole, patrzcie. Tutaj. Ale ja już nie piję energetyka. Wolę właśnie nektar bananowy, czy to z Biedronki, czy z Carrefoura. Sok pomarańczowy, wiecie. I sok wieloowocowy, bo energetyki to siki. Tam jest stadion, no jeszcze raz patrzcie. Stadion miejski w Białymstoku. W Białymstoku fajnie, tak na gwiazdy można popatrzeć. Szkoda, że samemu. No, a wiecie, zapomniałbym <clears throat> ten... Lepiej być sobą niż kogoś udawać. A to jest las, patrzcie. No. A, niedługo nagram e, katalog Faberlic numer piętnaście i katalog Farmasi numer dziesięć. No wiecie. A co to mówię? Wszystko dobrze? No. Właśnie nie, przed chwilą widziałem dwa samochody wojskowe. Nie wiem, gdzie one jechały. Pewnie na granicę tam, wiecie. Tam coś się dzieje, takie te... No. Wiecie, tak samemu trochę nudno łazić, no ale cóż poradzisz. Każdy ma mnie dosłownie w dupie. Ale tym się nie przejmuję, mam to gdzieś. No. No dobra, kochani. Mm, muszę kończyć, bo wiecie, będę przechodził przez światła, a telefon wolę schować, bo lepiej nie ryzykować na przejściu przez pasy. Telefon odłożyć i iść, a nie gapić się w ekran. No. Dobra. Pa kochani, do później.